Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak obsługiwać Giants Editora. Yy, dzisiaj będą podstawy, a więc bierzemy jakiegoś moda i go wywalamy. Ja wywaliłem sobie wcześniej Zetora, którego teraz mogę odpalić. Yy, ten Zetor oczywiście mi nie chce działać, bo nie mam moda More Realistic, ale może być dobry na pokazanie wam. Dobra, ładuje nam się. To zamykamy i klikamy prawy alt, lewy przycisk myszki i ją możemy obracać kamerą. Teraz znowu prawy alt i prawy przycisk myszki. Myszka w prawo, idziemy do przodu, myszka w lewo do tyłu. Góra i dół działa w podobnej, no, no w podobnej, dobra, po prostu. Yy, dalej mamy tutaj wszystko. Przemieśćmy kierownicę, bo widzę, że jest tutaj źle ustawiona. Po prostu poedytujemy Zetora. Tutaj po pra- wy będziecie mieli tutaj po lewej, ale ja ustawiłem sobie po prawej, że tutaj będę miał rzeczy. Tutaj mamy I D, jakby ktoś potrzebował, jakby się uczył zmieniać. Tutaj u mnie po czesku są niektóre rzeczy napisane, bo Zetor jest, no, dedykowany tak. I tutaj model i można sobie, dobra, zmienić. Mamy steering base, tutaj mamy strzałki, którymi przesuwamy. Tutaj można obracać. Ym, można sobie przesuwać. W następnym odcinku będzie poradnik, jak edytować mapy. Podobnie jak ciągniki. Spróbujmy zedytować farmera. Transform, transform, farmer.
No i tutaj mamy czapkę farmera. Tutaj farmer jest cały tak zrobiony. Można go oczywiście przesuwać. Góra, dół, lewo, prawo, przód i tył. Y. A więc takie podstawy to są. Jeżeli trochę się z tego poradnika nauczyliście, to możecie zostawić lajka, suba. No i trzymajcie się i cześć.